I wydawało się, że po Igrzyskach Olimpijskich już właściwie nic nas nie będzie kręciło, jeśli chodzi o ceremonię otwarcia, ale dziś przychodzimy na kolegium i redakcyjne i okazuje się, że emocja wciąż, wciąż żywa, więc postanowiliśmy z Łukaszem spotkać się o tym chwilę porozmawiać. Paweł Orlikowski, Łukasz Grzegorczyk, witamy serdecznie w takim kilka dni po ceremonii otwarcia.
Pełni emocji cały czas.
No więc właśnie, co z tą ostatnią wieczerzą, co z tym Johnem Lennonem, co z Przemysławem Babiarzem i w jakiej rzeczywistości my w ogóle szalonej żyjemy. Łukasz, jakie ty masz, jaką masz opinię w ogóle o tym?
Igrzyska się zaczęły, w sumie jesteśmy już kilka dni po tej ceremonii otwarcia. No a mam wrażenie, że my bardziej rozmawiamy ciągle o tym, co się wydarzyło na początku, na starcie, czyli kiedy to wszystko się otwierało, a mało rozmawiamy o medalach, mało rozmawiamy o tej rywalizacji sportowej.
Oglądaliśmy. Ja oglądałem na Eurosporcie, ty?
Ja w TVP.
O, no to idealnie, bo ja mam wrażenie, <laughs> że jak oglądałem w Eurosporcie ceremonię otwarcia Igrzysk Olimpijskich w Paryżu, piątek wieczór, 4 godziny spędzone przed telewizorem, ale wydaje mi się w fantastycznej, kolorowej, otwartej atmosferze.
Zderzenie światów.
Oczywiście padał deszcz, było można dużo o tym mówić, ale chyba to była pierwsza ceremonia otwarcia, którą pamiętam, oglądałem świadomie na przestrzeni wszystkich lat, a każdą w ciągu ostatnich tam dwudziestu kilku lat na pewno oglądałem. I wydaje mi się, że była najfajniejsza. Ostatnia taka, która zrobiła na mnie wrażenie, to był Londyn, ale tutaj był zaaranżowany cały Paryż. Po czym po tej ceremonii odpalam Twittera, odpalam telefon i czytam różne artykuły i okazuje się, że jest jakiś dramat w kraju nad Wisłą.
Afera.
Mówię, znowu obudzili się malkontenci, narzekacze i marudni ludzie, którzy twierdzą, że kolorowi ludzie im nie odpowiadają. Się bardzo zdziwiłem. I jeszcze, że jeden z dziennikarzy, czyli Przemysław Babiarz, <laughs> jeszcze jest zawieszony i właściwie wraca z Paryża do Warszawy. I <laughs> sobie pomyślałem, że obudziłem się z jakiegoś pięknego snu, a w kraju nad Wisłą znowu koszmar.
To jest jakaś kumulacja w ogóle. Ja oglądałem w TVP tę ceremonię trochę z przypadku, po prostu włączyłem. Z przyzwyczajenia myślę też. Oglądałem Londyn, pamiętam tę ceremonię, była efektowna. Do dzisiaj ma jakieś setki milionów wyświetleń na YouTubie. Wtedy mówiliśmy, że jest przełomowa. Ten Paryż wydaje mi się, że jeszcze podniósł poprzeczkę, jeśli w ogóle chodzi o organizację, o taki rozmach. Też miał być inny, bo mówiło się, że to jest takie wyjście do ludzi z igrzyskami, prawda? Że organizujemy to otwarcie na ulicach, żeby każdy mógł zobaczyć. Trochę inna formuła. Pierwsza część może do mnie nie przemówiła, było trochę krytycznych komentarzy, ale kiedy zrobiło się ciemno i zaczęły się te wszystkie bardziej już poukładane występy, to było show. Tylko po tym show zaczęło się wielkie gadanie, wielka afera.
No właśnie, no bo czy to jest tak, manifest komunistyczny i uderzenie w Jezusa? No bo jak ja <laughs> odpaliłem Twitter, no bo tak to właśnie, jak włączyłem smartfona, którego przez 4 godziny nie miałem w ręku, znaczy odpaliłem sobie ekran, wchodzę w w media społecznościowe i czytam różne artykuły.
No zacząłeś na grubo teraz.
No i okazuje się, że doszło do manifestu komunistycznego i że jest uderzenie w Jezusa i ostatnią wieczerzę. Ja tej ostatniej wieczerzy nie zauważyłem. Może nie jest to moja emocja, może dlatego mnie to nie dotknęło. Z drugiej strony, żeby była jasność, ja swoje stanowisko jasne tu wyrażę. Jeśli to był celowy zabieg, by uderzać w czyjeś uczucia, to bardzo niefajne i niesmaczne, zgodzę się z tym. Natomiast ja tego tam nie dostrzegłem.
Też tego nie zobaczyłem, obejrzałem ceremonię, trwała ponad 4 godziny. W życiu nie spodziewałbym się, że po następnego dnia obudzimy się i będziemy gadać o krótkim wycinku tego wszystkiego, co zobaczyliśmy. To jest w ogóle niesamowite.
Ale no jeszcze Celine Dion doszła.
No właśnie.
Udaje chorobę, no nie.
No, to był w ogóle piękny występ, tak? No i też było o nim głośno, ale no dzisiaj, kilka dni po ceremonii, już w zasadzie o niej nie pamiętamy.
No dlatego ja myślałem, że kurz opadł, a tu się okazuje, że znowu odpalam Twittera i znowu widzę, że Xa i tam okazuje się, że różne kościoły, episkopaty zaczynają się wypowiadać, że ojeju, co się stało, nie można tak robić, nasze uczucia religijne zostały naruszone i tak dalej, i tak dalej. Tam organizatorzy przepraszają, że nie chcieli nikogo urazić. Jakaś aberracja moim zdaniem, bo ja to widziałem w ten sposób, że oglądam sobie ceremonię otwarcia. Z reguły wyglądało to tak, że ceremonia miała swój porządek. Pamiętamy Londyn, gdy James Bond wlatywał wręcz na stadion razem z królową Elżbietą. To był taki symbol. Daniel Craig wtedy jako James Bond. I później była oczywiście całe to show. No a potem jak zwykle z reguły jest, wchodzili sportowcy z flagami, a tutaj było tak to wszystko zaaranżowane, że nie dość, że nie na stadionie, to na Sekwanie, pływającymi łódkami, no i przeplatane występami. Jeden z takich występów nagle Lady Gaga, ja tak patrzę, czy to jest Lady Gaga, czy nie Lady Gaga.
Ja jej na początku nie poznałem.
No właśnie, wyglądała inaczej, ale no właśnie o to mi chodzi, że tam moim zdaniem, ja to widziałem tak, z jednej strony fantastyczne, dobrze wyreżyserowane, bardzo skomplikowane show, dodatkowo uhonorowanie sportowców, żeby nie było tak, że odbębniliśmy show, to teraz już wyłączamy telewizory i już nie oglądamy tych sportowców z flagami. No nie, jeśli ktoś chciał zostać do końca, do odpalenia znicza, do Celine Dion, po drodze widząc wszystko, musiał też oglądać sportowców i dla mnie super. No ale...
No i jeden występ, tak? Kilka minut w zasadzie z tą ostatnią wieczerzą, którą...
No i ten druga rzecz, która jest sporna, no to Imagine i John Lennon, która tu nad Wisłą jest inaczej interpretowana.
Dokładnie, no to tutaj już jest bardziej u nas mała wojenka o to się zrobiła. Ale nawiążę do tej ostatniej wieczerzy. Tak jak ty powiedziałeś, ja nie dopatrzyłem się ostatniej wieczerzy w tym konkretnym fragmencie, dopiero potem włączyłem media społecznościowe, no i zobaczyłem, że zrobiła się afera, że episkopat francuski przeprasza, że w Polsce też zaczęło się to nakręcać i ludzie wyszli protestować. Szczerze mówiąc, ja byłem w szoku, że to aż tak mogło spolaryzować.
Wydawało mi się, że w 2024 roku body painting i facet w gaciach oraz kobieta z brodą już nikogo nie zdziwi, ale jak się okazuje, cały czas to budzi kontrowersje. Mówię specjalnie, używam takiego języka, bo wydaje mi się, że jak byliśmy na drodze do normalności, to jest <laughs> coraz gorzej. Natomiast no, zastanawiam się, co musi przychodzić takim złym, smutnym, sfrustrowanym ludziom do głowy, żeby w każdej ceremonii dopatrywać się czegoś strasznego. Jakie jest wasze zdanie? To jest dla nas interesujące. Dawajcie znać w komentarzach. Niech się zrodzi tu jakaś dyskusja, bo żyjemy w bardzo spolaryzowanym świecie. Polityka wchodzi wszędzie. Nawet ten sport, który ma być apolityczny, sportowcy nie mogą mieć ani nie jest skomercjalizowany, igrzyska jeszcze nie można mieć żadnych logo firm, ani też żadnych nawoływań czy do religijności, czy do światopoglądów. No ale oczywiście zaczynają wyrastać po prawej stronie tacy bohaterowie czy bohaterki jak język migowy i chwalenie wiary chrześcijańskiej, duma z chrześcijaństwa, po drugiej stronie zachwalanie wolności, spór o Igę Świątek i tak dalej, i tak dalej.
Jasne, apolityczność i w zasadzie ta ceremonia otwarcia igrzysk jest jedynym momentem, gdzie można przemycić coś, co może niekoniecznie potem przejdzie, powiedzmy, w czasie zawodów. No i Francuzi pewnie trochę zdecydowali się tam wbić szpilkę, powiedzmy, żeby trochę jeszcze podostrzyć tę ceremonię. Może to był celowy zabieg z tą ostatnią wieczerzą.
Znaczy nie, właśnie, bo tak mnie zastanawia, że prawicowców nie uderzają kobiety w kabarecie, ale jeśli jest już jakaś odmienność, różnorodność i bardziej kolorowy sznyt prezentowania swojego świata, swojej wolności, to wtedy już prawicowcy najbardziej są oburzeni. Jakby to jest, i tu jest roznegliżowanie, i tam jest roznegliżowanie, ale jedno im pasuje, a inni nie zwracają na nie uwagi, albo nawet ho, fajnie, pani w kabaretkach, a jest z drugiej strony otwartość na różnorodność i to już im przeszkadza. Bardzo to jest no, takie zakłamane. No.
Przychodzi mi do głowy ten Londyn jeszcze, gdzie też ta ceremonia była bardzo efektowna, wszyscy o niej mówili, no ale oni jednak zdecydowali się pokazać show, jakieś elementy swojej kultury, ale niekoniecznie kontrowersje. Tam nie było nic kontrowersyjnego. My do dzisiaj o tym rozmawiamy, że to było świetne przedstawienie, no a Francuzi oczywiście tutaj zrobili to z wielkim rozmachem, też zmienili konwencję, jak rozmawiamy o tym, ale nie wiem, czy o taki rozgłos im chodziło.
No właśnie, do podsumowania zmierzając. Jest rozgłos, ale chyba nie taki, jak powinien być. Powinniśmy normalizować życie społeczne do takiego, w którym po prostu każdy żyje po swojemu.
Może powinniśmy trochę wyluzować też po prostu.
No tak, tylko tak jak mówię, no jeśli ktoś chce jest wierzący i coś go miałoby urazić, no to też moim zdaniem nie tędy droga do budowania otwartego świata, bo też jest tak, że środowiska LGBT mają bardzo dużą potrzebę często maryjek tęczowych i innych obrazów, ikon często chrześcijańskich, przerabiać na tęczowe, by budzić kontrowersje.
No jasne, i to też kogoś może obrażać.
No więc właśnie, no jakby ja uważam, moim zdaniem można mieć inny sposób na to, by do tego świata przemawiać, że otwartość i różnorodność nie jest groźna. Bo później to właśnie po stronie konserwatywnej jest wykorzystywane, że to są jakieś osoby, które cały czas uderzają w ich religię, a to też chyba nie o to chodzi. No ale podsumowując, bo ty napisałeś też artykuł, zachęcamy do tego, by czytać go na temat.pl, pod nazwiskiem Łukasza Grzegorczyka możecie sobie znaleźć to. Tam pisałeś o właśnie nawiązaniu do Ostatniej Wieczerzy, no i o tym, co się dzieje w kraju nad Wisłą, gdy Krzysztof Rutkowski święci swoje auta, prawda?
Tak, w ogóle to jest absurdalne porównanie. Ja w życiu nie pomyślałem, że zestawię Krzysztofa Rutkowskiego z Igrzyskami Olimpijskimi w Paryżu, ale zobaczyłem te obrazki, gdzie Krzysztof Rutkowski święci swoje samochody przed kościołem i wprowadza swoich ludzi zamaskowanych do świątyni.
Zaparowane te takie <laughs> maski.
Tak, ludzie zaczęli o tym pisać, że to jest cyrk, żenada. No, jakby trudno się z tym nie zgodzić. To jest...
Nawet w komentarzach chyba pod twoim artykułem były te żarty o tym, że kota do bierzmowania, tak? Jak przychodzi tam ksiądz do proboszcza, czy tam do biskupa i mówi, że ochrzciłem kota, no coś ty zwariowałeś, no ale tam pani zapłaciła 10 tysięcy, a to przygotuj go do bierzmowania.
Było sporo podobnych wpisów, ten tekst wywołał duże emocje, tam było ponad 1000 reakcji. Ale do czego zmierzam? Chodzi mi o to, że arcybiskup Jędraszewski reaguje na Igrzyska w Paryżu, oburzyła go ta ostatnia wieczerza, ta ceremonia otwarcia. Powiedział, że miliard katolików na całym świecie może się poczuć urażonych, ale jakoś polscy hierarchowie nie zdobywają się na refleksję, żeby skrytykować coś takiego, no co zrobił właśnie Krzysztof Rutkowski w kościele. Bo moim zdaniem to może obrażać czyjeś uczucia, bo z świątyni robi się trochę arenę do takich przedstawień.
Ani ciemnej pod latarnią do środowiska księżowskiego, zajmijcie się swoimi kuriami, swoimi sprawami, najpierw oczyśćcie siebie z wszystkiego i potem moralizujcie ludzi, bo to jest jeszcze daleka droga, by moralizowały osoby tak skrajnie zdemoralizowane. Oczywiście nie wszyscy, to jest generalizacja, ale wiemy, co też potrafi dziać się w mieszkaniach księżowskich i to nie jest żadna tajemnica, bo czytamy o takich rzeczach, więc hola hola, bo również czy homoseksualne różne związki pojawiają się wśród księży jak najbardziej.
Ale abstrahując od tego, po drugiej stronie chyba też nie o taki wydźwięk chodziło.
Oczywiście, no jeszcze nawiązując właśnie do reakcji duchownych na to wszystko, no, często brakuje reakcji na pewne wydarzenia. Już trochę odchodzimy od tematu, no ale kiedy z Jasnej Góry robi się arenę do wieców politycznych, to też nie jest w porządku.
No właśnie, bo uciekła mi myśl, a teraz już ją znalazłem z powrotem. Chodzi o to, że jak myślimy sobie o tym Rutkowskim, o święceniu aut, bo święty Krzysztof i tak dalej, wszystko jest teatrem, zrozummy to może. Polityka jest teatrem, religia jest pewnego rodzaju teatrem. Nie abstrahuję od wiary, ale od tego, jak się ją wykonuje, podnoszenie kielichów i tak dalej. Kiedyś mieliśmy dziady słowiańskie, a potem zostały zastąpione wszystkimi świętymi, więc chrystianizacja w ten sposób postępowała. I jest to pewnego rodzaju teatrum, więc może wszyscy wyluzujmy, wyciągnijmy kij stamtąd, skąd powinno się go wyciągnąć. I to zarówno do konserwatystów, jak i do liberałów i wolnościowców i wszystkich innych. Po prostu niech każdy żyje po swojemu, dopóki nie krzywdzi innego człowieka i tak byłoby najpiękniej.
Złapmy trochę dystansu, to wszystkim to wyjdzie na zdrowie.
<laughs> No właśnie, a ten manifest komunistyczny, wyobrażasz sobie świat bez Boga, religii, granic?
No wiesz, tutaj wchodzimy już w kolejny temat i z zawieszeniem Przemysława Babiarza. Myślę, że jeszcze w ogóle będziemy tutaj o tym dyskutować. No i kolejny kamyczek do tej dyskusji, prawda?
Myślę, że gdyby John Lennon żył, to mógłby powiedzieć, że no jakby troszeczkę inaczej patrzyło się na komunizm zza żelaznej kurtyny, tak sobie to wyobrażam, a trochę inaczej z emigranta z Wysp Brytyjskich do Stanów Zjednoczonych, który komunę wyobrażał sobie pewnie jak dzieci kwiaty, narkotyki i wolność, nie do końca mając świadomość, jak wygląda komuna za żelazną kurtyną i to są trochę inne kwestie patrzenia na tę samą historię. Poza tym tam miał dużo urazy takiej do kwestii wietnamskich i oddał tytuł sera szlachecki i różne inne rzeczy, które były po drodze, więc raczej wydaje mi się, że z tym manifestem bym też tak nie przeginał. Poza tym, o ile John Lennon jako autor miał prawo tak twierdzić, inni artyści coverujący mają prawo interpretować to po inny sposób. My możemy patrzeć na to jako hymn wolności, a z drugiej strony Przemysław Babiarz <laughs> ma prawo widzieć w tym manifest komunistyczny, ale czy to było miejsce, czyli komentarz do otwarcia, ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich, by ten komentarz wygłaszać? Nie sądzę. Ja bym tak nie zrobił, skupiłbym się na sportowcach, na ceremonii i tyle. Dlatego może ja oglądając Eurosport byłem szczęśliwszy, ty oglądałeś TVP i byłeś bardziej sfrustrowany. Jak się okazuje,
Ja obejrzałem, obudziłem się kolejnego dnia i złapałem się za głowę.
władza się zmienia, w mediach publicznych wciąż to samo. <laughs> To oczywiście mój przekąs i żart.
Niestety.
Łukasz Grzegorczyk, Paweł Orlikowski, bardzo dziękujemy i czekamy na wasze komentarze.
Dzięki.
Miejmy nadzieję liczne, byśmy zobaczyli, co wy na ten temat sądzicie. Dajcie znać. Do zobaczenia, do usłyszenia.